Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo. Rozmawiamy o sprawach ważnych, bo finansów, dlatego te emocje, które widać, jak widać na tej sali, są duże, ale powinniśmy rozmawiać o pieniądzach, o finansach bardzo chłodno, racjonalnie. Tu ktoś powiedział z państwa, że zabiera się tym gminom, które dotychczas otrzymywały to wyrównanie dwadzieścia procent. Chciałem sprostować. Otóż nie zabiera się, tylko co najwyżej się nie da tych dwudziestu procent, bo to na tym to polega. To być może, że część z państwa traktuje, że to są prawa nabyte i, i należy to kontynuować. Niemniej jednak kiedyś zabrano tym, którzy, tym gminom, które miały większe dochody. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka. Wiadomo, że te duże ośrodki, szczególnie ośrodki miejskie, są motorami rozwoju gospodarczego jednak państwa, kraju, prawda? Więc trzeba na to też popatrzeć, że jeśli my jako kraj będziemy również uzyskiwać lepszy potencjał gospodarczy dzięki tym funkcjonującym dobrze ośrodkom, to in, również te inne gminy, różne miejscowości będą miały lepszy potencjał. Pytanie jest do pana przedstawiciela wnioskodawców, bo propozycja jest taka, aby Warszawa miała ten współczynnik korygujący jeden i pięć, pozostałe miasta jeden i jeden. Wydaje mi się, że no to nie jest zbyt dobrze przemyślane, bo dysproporcja między Warszawą a, a na przykład Krakowem, z którego jestem, nie jest aż tak duża, żeby było to tylko jeden jeden. Dziękuję.
Dziękuję.